B I T V. Ej, nie śpię do piętnastej, muszę zrobić forsę.
Leży. Zamknij.
Bujam się jak pierdolony Bóg w nowym Air Force. Życie zwalniam za mną, bo zapierdala jak Porsche. Słucham, że się śmiałeś, życzę tego co najgorsze.
Na kamieniu jesteś.
Jak się boisz brudzić ręce, no to nie licz na pieniądze. Biorę dwa koła za ficior, robię w pół godziny zwrotkę.
Jeszcze lasek chyba jest, na lasek.
Jak ci brakuje staminy, to se kurwa wypij wodkę. Nie odpisy spółką w chuju, mam to, że są słodkie. Pięć stówek na stopie, a sto razy tyle w kielni.
Może jak chodź, chodź, jesteś na kamieniu?
Ty zdesperowany z kontrakiem, to cię uwięzi.
My się bijemy.
Ziom pożyczał stówę mi bym lodówkę zapełnił. Razem od początku to właśnie nazywam więzi. Miałem zostać trzeźwy, ale chyba mam to we krwi.
Leży jeden.
Odstawiłem ścierwo, to się wpierdoliłem w benzy. Lubię, kiedy masz najebki, tak jak ty uwielbiasz brandy. Za drini i odpadasz, chyba procent jest za ciężki. Mój procent wartości się zwiększy. Dalej sto procent zajawy, mimo że większy cyfer. Wrzucam dwa M G do kawy, drugie dwa M G pod krętki.
Leży drugi.
Same piszą do mnie szlafy, ty ich szukasz na energii. Ej, nie śpię do piętnastej, muszę zrobić forsę. Bujam się jak pierdolony Bóg w nowym Air Force. Życie zwalniam za mną, bo zapierdala jak Porsche. Słucham, że się śmiałeś, życzę tego co najgorsze.
Le leży jeden cross.
Jak się boisz brudzić ręce, no to nie licz na pieniądze. Biorę dwa koła za ficio, robię w pół godziny zwrotkę. Jak ci brakuje staminy, to se kurwa wypij potkę.
Leży drugi, leży drugi. Leży kierowca, leży kierowca na B, leży kierowca na B.
Nie odpisy spółką w chuju, mam to, że są słodkie. Mam recepty po taniości, ciebie kroją na zamotkę. Mała dzika, suka, hoj, szmata chciała ze mną fotkę. Jak mi obcinali skrzydła, to strzeliłem bramę środkiem.
Leży drugi.
Mamo, nie musisz zamiatać, kurwa.